To jest mój statyw. O shit! Aż mi telefon spadł. Jezu, jaka patelnia! Dzień dobry, dzień dobry. Ja się witam z auta. Niestety nie mam takiego statywu w aucie, bo mamy taki ekranik przyklejony, więc zamieniliśmy sobie cały statyw na telefon właśnie na to i nie chciałam mieć zbyt dużo właśnie na szybie, żeby mi coś nie przeszkadzało po prostu. Ja się z Wami witam. Stwierdziłam, że będę sobie robiła coś takiego, bo nie mam czasu, znaczy nie mam czasu. Moje życie też nie jest aż... Jezu, przepraszam, że tak ruszam. Moje życie nie jest aż tak ciekawe, żebym pokazywała Wam, jak pracuję, nie wiem, zdalnie przez 8 godzin. No, nie mam tych wątków w swoim życiu w ciągu dnia, żeby Wam opowiedzieć. Nie dzieje się w moim życiu aż tak dużo, żeby Wam to pokazywać przez całego vloga. No bo co, no pracuję 8 godzin dziennie, więc to jest już zabrane 1/3 dnia. A przez resztę dnia no, nie będę Wam pokazywała, jak na przykład gram albo coś. Więc stwierdziłam, że będę robiła takie urywki w ciągu tygodnia i raz w tygodniu postaram się po prostu skleić takiego vloga, ale też nie wiem, jak mi czas pozwoli. Teraz jedziemy do lumpa, żeby sobie coś poszukać, bo w przyszłym tygodniu, ja to teraz nagrywam, to jest wtorek, a za tydzień wylatujemy sobie do Włoch na wakacje na ile? Wtorek, środa, czwartek, piątek, no i w sobotę z rana mamy samolot, więc to już tak ten dzień się w sumie nie liczy, bo samolot mamy o 8 rano, także ciężko tutaj to zaliczyć. No cóż, lecimy, bo chcę sobie ogarnąć może jakieś ciuszki, bo zamówiłam sobie też takie klapeczki, żeby mieć w czym chodzić, no bo tam będzie gorąco, no bo teraz jest tam plus 30 stopni, więc chcę, żeby te stópki jakoś oddychały. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że coś sobie znajdę. Dobra, dojechane. Idziemy polować w takim razie. Dobra. Niestety nie kupiłam za dużo. Nie było aż takiego wyboru, w sensie ja nie umiałam nic dla siebie znaleźć. Wzięłam sobie tylko tą brązową koszulę, bo od razu jak na nią spojrzałam, mówię, Jezu, jakie ładne to zdjęcie i w ogóle ona jest taka jesienna. Więc sobie ją wzięłam, za nią wyszło jakoś 24 zł, więc stwierdziłam, dobra, spoko, mogę wziąć. W sumie nawet nie wiem, z jakiej ona firmy była. Czekajcie.
No, zdezynfekowałam ręce i teraz grzebię w tym. O, z Pretty Little Thing. Ja mam z tego jedną rzecz w szafie, czy dwie? No i są spoko. I wzięłam tą sukienkę czarną w kwiatuszki. Ona miała tą dziurkę pomiędzy piersiami, to tam pokazałam jakoś na filmiku, bo też nie chciałam gadać, bo tam tyle ludzi było, że się wstydziłam trochę. Nie chciałam tam, żeby ludzie wiedzieli, że ja nagrywam, że czas trochę zabieram w tej przymierzalni. No to wzięłam i mam nadzieję, ja nie umiem szyć, ale mam nadzieję, że po prostu jakoś złapię to od wewnątrz i będę umiała to jakoś tak, wiecie, chociaż trochę złapać, bo ta sukienka była bardzo ładna. No. Dojechałam już. Przed chwilą wam pokazałam tego króliczka. Tak mi się smutno zrobiło, bo poszłam dla Judy po siano do zoologicznego. I on tam biedny siedział, a najlepsze jest to, że ostatnio Rafałowi wysłałam ten filmik i to zdjęcie tego królika i się okazało, że to jest ten sam. Ten sam, który pokazywałam mu, kiedy to było 2-3 tygodnie temu i on nadal tam jest, w tej takiej, tak mi przykro po prostu. Nie cierpię patrzeć na takie zwierzątka. Jest mi po prostu przykro. Najlepiej bym wszystkie wzięła do siebie. Nie lubię jeździć do sklepu, bo trzeba wydać pieniądze. A byłam jeszcze w aptece po leki, to sobie wyobraźcie, jaki zawał przeżyłam, jak kupiłam sobie <laughs> resztę leków. Ale plus jest taki, że znalazłam w końcu w Rossmannie okulary, które mi pasują. I w końcu je kupiłam, bo zostałam bez już 3 tygodnie temu. Mam czwartek. <clears throat> Chciałam wam tylko powiedzieć, że wstydzę się nagrywać, jak jest Rafał w domu. Tu mi to wysycha, bo już jest posmarowane olejkiem. Mam nadzieję, że mi zejdzie. Ale do rzeczy. Jutro przyjeżdżają rodzice Rafała i stwierdziłam, że coś upiekę na słodko. I będziemy dzisiaj piekli ciasto. Pisałam w ChatGPT, żeby mi znalazł jakieś ciasto, jakiś przepis mi podrzucił. Więc spróbujemy i zobaczymy, czy dobry podrzucił, czy nie. Jakiego mi tutaj wypluł. <clears throat> Ciasto z borówkami i kruszonką. Jestem ciekawa, czy będzie dobre. Spróbujemy, zobaczymy. Witam z kolejnego dnia. Ja oczywiście zamiast ogarniać sobie wyjazd, to stwierdziłam, że w tą gorączkę poprasuję sobie pościelę i obejrzę sobie to nowe Oszukać Przeznaczenie, bo już jest na HBO. Ja lubię tą serię, więc sobie sprawdzę chętnie. I mam teraz taką rozkminę, bo oglądam akurat najnowszy odcinek Andziaks, bo nie ukrywam, że sobie lubię pooglądać czasami.
Łańcuchy same, a te tutaj mają jeszcze podpięte bransoletki na ręce. No takie męskie to jest. Nie? Nie bajalowe? No ale tak mi się kojarzy hawajskie, tak.
I tak się zastanawiam, czy jakbym miała tyle kasy, co ona, to czy ja też bym robiła takie odklejone zakupy.
Nie można.
Bo, no nie wiem, no ja teraz mogę powiedzieć, że no nie robiłabym tak, tak?
To jest bardziej hawajskie, a to jest bardziej bajanowe.
No bo dla mnie to jest takie wyrzucanie pieniędzy w błoto bardzo często. Ale tak się zastanawiam, bo mogłoby mi też jakoś tak, nie wiem, odwalić. Nie wiem, wydaje mi się, że nie, ale ciągle zawsze mnie to ciekawi, <laughs> czy też bym tak robiła.
Kojarzy mi się to z Bajaną, bo używałam takiej bransoletki, taką bransoletkę na ręce czy na nodze, ale faktycznie jest to strasznie gryzące.
Nie wiem. Jutra organizują imprezę dla swojej córki na urodzinową i tam będzie więcej osób niż na mojej 18.
Aloha! Jak siebie dziewczynę wyobrażam w takim różowym, to aż nie wiem, trenera Szyszki nie bardzo. A takie różowe?
No okej, nagram ostatnio, zobaczymy.
Zobaczcie. Oj, nie wiem pod którą. Taka piękna mi wyszła. Zamieszam ją. Jest syf za mną, ale o, zobaczcie. W domu też można zrobić. Smak. Test smaku. Przepyszna. Dobra, coś wam pokażę. Ja wyszłam tylko na chwilę z pokoju. Tylko na chwilę. Nie patrzcie na bałagan, bo muszę to poskładać dzisiaj. I za każdym razem, jak ja <laughs> wychodzę i się ogarniam w łazience, to przychodzę i taki widok. Taki widok. I jak pani tutaj zaraz zejdzie, co? Ja wczoraj tutaj prasowałam te pościele, a ty co robisz? Co robisz? Musisz zejść teraz, kochanie. No musisz zejść, myszko. Zejdź, kochanie, już. No schodź. Myszko, schodź stąd. No musisz zejść. No i zeskakujemy. No zeskakujemy. No witam, witam w kolejnym dniu. Rafał już pojechał, bo dzisiaj jechał do Warszawy na jakieś tam nagrywki. On potrzebował, więc ja jako kochana narzeczona stwierdziłam, że wstanę. Zrobię mu śniadanie, jego w miarę ulubione aktualnie, czyli bajgle z jajkiem sadzonym, z boczkiem chrupiącym, serem i z szynką. I stwierdziłam, że zrobię mu niespodziankę i upiekę mu babeczki z masłem orzechowym, bo wczoraj stwierdziłam, że upiekę mu coś słodkiego, żeby wziął sobie do pociągu, ale nie wiedziałam co, bo troszkę się zarąbałam i nie miałam składników. Ale miałam masło orzechowe i tak kiedyś widziałam, że jakaś laska piekła ciasteczka z masłem orzechowym, więc stwierdziłam, a dobra, to spróbuję zrobić babeczki. Nie wyglądają zachęcająco i jedną właśnie sobie testuję.
Ale no wyglądają w ten sposób. Trochę są suche. Znaczy trochę jest sucha generalnie. Bo mówię, nie miałam nic w środku. Jakbym miała, przydałby się, bo dałam tutaj czekoladę, którą kupiliśmy w Czechach z wiśnią, ale ewidentnie czekolady z Czech nie nadają się do pieczenia. I takie wyszły dziwne, no ale samo ciasto takie średnie. Ale smaczne. Czuć to masło orzechowe? Ale jak na babeczki w przygotowaniu, nie wiem, 50 minut i piekły się 20, no to nie jest źle. Dobra, wróciłam już z treningu, nie nagrywałam nic, bo zapomniałam. <laughs> Ja muszę się przyzwyczaić do tego, bo ja zapominam w ogóle nagrywać, ale byłam pierwszy raz na takich, no bo generalnie na takie zorganizowane tak naprawdę, no to chodzę tylko na boks. No i na tańce, a tutaj nie byłam nigdy na siłowni, te ćwiczenia nazywały się power pumpy oraz power body i płaski brzuch plus stretching, ale szczerze mówiąc nie jestem zadowolona za bardzo z tych ćwiczeń, bo całe to power body myślałam, że będzie faktycznie ćwiczenia na całe ciało, a było tak naprawdę tylko na dolne części, głównie właśnie na nogi i na pośladki, co trochę mnie tak rozczarowało. No i potem, jeżeli chodzi o płaski brzuch, no to tak naprawdę też pracowaliśmy. Ja w ogóle brzucha nie czuję. Może źle robiłam, może źle spinałam ten brzuch, nie mam pojęcia, ale też głównie pracowaliśmy na nogach. Więc dla mnie to jest takie, ja bardziej czuję brzuch, jak zrobię sobie moje, nie wiem, 6 ćwiczeń po zajęciach z boksu, szczerze mówiąc, więc no nie jestem zadowolona. Na pewno już nie powtórzę tego i nie pójdę w niedzielę, już wolę iść na siłownię i zrobić sobie swój trening plus brzuch potem, bo bardziej czuję mięśnie niż po takim treningu. Dobra, ja sobie uciekam chwilę pograć. Mam już tutaj moją babeczkę, jeszcze którą upiekłam rano. Mam kawusię, mam wodę, także wypiję sobie kawę, zjem tą babeczkę, potem sobie zamówię. Stwierdziłam, że zamówię sobie sushi dzisiaj. Skoro Rafała nie mówię, a dobra, nie będę miała takiego momentu, znowu to sobie zamówię. No to cóż, chwilę pograłam, zdążyło mi jedzonko przyjść, tak wygląda. Ja też nie mam porównania, bo ja tak naprawdę jadłam sushi w 4 miejscach, więc ciężko mi powiedzieć, czy coś jest dobre albo coś nie. Więc z pewnością będzie dobre. To ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie, życzę Wam miłego dnia, wieczoru, cokolwiek i jakakolwiek jest godzina. Pa!